Bo Francuzi mają takie sympatyczne wyrażenie pogodowe i mówią il pleut des cordes, czyli pada strumieniami, leje jak z cebra, taka paryska pogoda, chociaż w ramach paryskiej pogody to zdarza się przeplatane z takim crachin, czyli takim malutkim, taką malutką mrzawką, która tak cieniutko kropi, ale cały dzień kropi, że w zasadzie nawet nie warto nosić parasola, bo człowiek się zmęczy noszeniem tego parasola, a za dużo nie zmoknie, ale czasami potrafi tak się uwziąć, wziąć ta pogoda, że
Il pleut des cordes.
pada, leje jak z cebra, wali takimi strumieniami, czyli właśnie to
Il pleut des cordes.
il pleut des cordes. Zapraszam na porcję słówek z francuskim lektorem. Zapraszam.
Il pleut des cordes.
Leje jak z cebra, dosłownie padają liny.
Aujourd'hui, il pleut des cordes.
Dzisiaj leje jak z cebra.
Il fait un froid de canard.
Straszny mróz, dosłownie mróz kaczki.
Ce matin, il fait un froid de canard.
Dziś rano jest straszny mróz.
Avoir un temps de chien.
Mieć okropną pogodę, dosłownie mieć pogodę psa.
On a eu un temps de chien toute la semaine.
Cały tydzień była okropna pogoda.
Faire un temps à ne pas mettre un chat dehors.
Pogoda, przy której nawet kota nie wypuścisz.
Aujourd'hui, il fait un temps à ne pas mettre un chat dehors.
Dziś jest tak źle, że nawet kota bym nie wypuścił.
Être trempé comme une soupe.
Przemoczony do suchej nitki, dokładnie mokry jak zupa.
Je suis trempé comme une soupe après la pluie.
Jestem przemoczony do suchej nitki po deszczu.